Hejka, obiecałem, że dzisiaj będzie Q&A, więc będziemy sobie odpowiadać na pytanka od moich widzów i przyjaciół, albo widzów, widzowych przyjaciół. No więc przechodzimy do pierwszego pytania. I oczywiście ono będzie związane z Robloxem. Jaki mam nick na Roblox? Tu już odpisywałem, że Milosix666. Teraz kolejne pytanie. Czy mam jakiś tajemniczy kanał? Tak, mam. Jaki mam kolor oczu? Nie jestem do końca pewny. No, ale wydaje mi się, że mam taki kolor piwny oczu albo brązowy. Do końca nie jestem pewien. To wszystkie pytania. Więc ja się żegnam z wami i na razie moi widzowie. Napiszę wam tutaj pod tym filmem z mojego tajemniczego kanału. Bajo!